Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina drugiego. <clears throat> Wiecie co, jesteśmy bez kamerki w tym momencie, ale jest jedno ale. Jest w innym miejscu mikrofon znowu. Zobaczymy, jeżeli to będzie ok. Mam przynajmniej taką nadzieję, wieczorem usiadłem, kuźwa, 23, <laughs> dopiero przesuwałem mikrofon, bo znalazłem w końcu moment, żeby to zrobić.
Imbelk, niedługo minie pełny rok.
Moril cieszyłaby się takim dniem jak ten, Seherimie.
Mam nadzieję, że no, będzie ok, tak?
Raduj się wspomnieniami o niej, zamiast smucić tęsknotą.
Bo jednak mikrofon jest dobry, tylko że miałem go w takim miejscu, że musiałem mieć dosyć dobrze podśrubowanego gaina, żeby cokolwiek było słychać w
Staram się, ale wciąż zadręcza mnie, ile złej krwi wywołało to jedno zniknienie.
Nie pozwól innym zatruć jej pamięci.
momencie, kiedy mówię właśnie w taki sposób, a nie inny.
Nienawiść jest jedynie ucieczką od bezradności.
Teraz jest ustawiony tak jak będzie z green screenem, normalnie z kamerką, ale
Dziękuję, Cedric. Wafail.
Wafail.
no, nie jestem <laughs> teoretycznie w tym momencie jeszcze w stanie.
To ty jesteś Cedric?
A kto pyta?
Geralt z Rivii.
Wiedźmin Geralt z Rivii. Oh yeah.
Wiedźmin i...
Triss Merigold.
Pięknie pachniesz, Triss.
<laughs> Nie podrywaj nam Triss.
Cedric, spójrz na mnie.
<clears throat> Tak. Czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Pohandlujmy. Bronie dystansowe. Nie stać mnie. Poluję na Keirana.
Chcę zabić Keirana.
<clears throat>
Słyszałem, że możesz mi pomóc.
To zależy, jakiej pomocy oczekujesz.
O, bardzo dobrze.
Informacji.
Trzeba było go zabić wiele lat temu. Teraz nie wiem. Jest olbrzymi, z trudem mieści się w korycie rzeki. Ma dziwne narośla na mackach, bardzo grubą skórę.
Okej.
Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet Scoia'tael się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił.
Rozumiem.
Obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
Okej, dziękuję bardzo.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
<laughs> No tak, Geralt nienawidzi teleportacji. A po prostu mniej postaci do animacji, co nie? <laughs> Dobra, lecimy w tym momencie na rzeczkę.
Pójdziemy sobie tędy. Szybciej będzie. Mam przynajmniej takie wrażenie. I w razie czego to srebrny miecz. <clears throat> Srebrny miecz jest na potwory. <laughs> Zwykły na ludzi. <laughs> Nie mówcie, że ja tędy nie przejdę. No nie przejdę tędy. Co, najpierw muszę się z ogrem znowu, z tym trollem znowu pobić. <laughs> Bo tak to w tym momencie wygląda, że muszę się najpierw z trollem pobić, a dopiero potem dalej.
Chłopy! Do broni!
Więcej nikogo nie zdradzisz, elfia suko.
Nie wiem, o czym mówisz.
Lecimy tędy. O, tutaj jest bardzo ładne przejście. Ale czy jestem w stanie tam wejść? Tutaj? No. Bardzo miło z waszej strony, że dajecie mi jakieś inne przejście, niekoniecznie obok tamtego trolla. <laughs>
Bohater, co?
No i spoko.
Łeb ci utnę!
No i spoko. Zostaliście właściwie zgładzeni przez Geralta z Rivii. Zabieram wszystko, co mieliście. No nie. <laughs> Pewnie mógłbym jakimś Queenem czy Ardem.
No oczywiście.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
No. Jeszcze raz kabalontek, ale chociaż tyle, że po rozmowie nas zapisało. No. Od razu. Kapkę wcześniej, no. Tu. Dobra, kozak, został jeden. No i już załatwiona <laughs> sprawa. Dobra, dawaj mi to. Co, kolejne bandyty? Kolejne bandyty.
No. Dobra. Noż. <laughs> Dobra, jestem słaby w tej grze. <laughs> Z wampirem miałem ten sam problem.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
Dobra, jeszcze raz zobaczymy, ale spróbuję delikatnie inaczej. Zaraz, mogę w sumie wejść w inwentory. Bronie. Miecz z Gursinych, obrażenia 9, 12, 8, 10, 8, 11. Zbroje. Pikowana kurtka, plus 4, plus 2. Żywotność, odporności, ulepszenia. Ulepsza miecz. Dobra, zdążę tam dobiec.
Ja pierniczę.
Krew falki.
Dobra, mamy to. Geralt, lepiej szybciej regeneruj zdrowie. Łachmany, żeby przy sobie posiadać. Wstydziłbyś się. Zaraz, inwentory. Petardy, książki, rupiecie fabularne, przynęty, przepisy, alchemia. Mutageny, trofea, zbroje, ulepszenia, eliksiry. Tylko w czasie medytacji eliksiry. Dobra, mamy to. Zrobił... Nie, w tym momencie nie mogę zapisać. O, znak gry został zapisany, <laughs> zajebiście. <laughs> Częściej zapisywać stan gry i będzie git. O, 50 terenów mieliście. Uuu, wyłudzacze pieniędzy. Będą tu jeszcze jacyś? A, Triss.
Ciekawe, co zachowało się z tego wraku, o którym mówił Cedric.
Też jestem bardzo ciekawy z tego powodu.
Jeśli to Kejran zaatakował statek, obawiam się, że niewiele. Na szczęście nie zależy nam na śladach ludzi, tylko potwora.
<laughs> A to swoją drogą, Geralt, a to swoją drogą. Fajnie, że nam pomogłeś, kiedy nas bandyci atakowali, no. Gdyby mi tylko powiedzieli, jak mogę wejść w tryb medytacji, byłbym wdzięczny. <laughs> Jacyś ludzie tu chyba byli.
Widzisz te ślady?
Tak. Paskudne miejsce na popołudniowy spacer.
Chyba że ktoś szuka mocnych wrażeń. Medalion drży.
Dobrze, że się zapisałem. Bardzo dobra sprawa. Bardzo lubię się zapisywać w takich dziwnych miejscach. Bardzo dobrze, że się zapisałem.
Ciekawe, co zachowało.
Jeśli nasz...
Dobra, korzeń mandragory zawsze na propsie.
Ta.
Chyba.
Ulepszenia. Dobra, runy to sobie zostawię.
Medalion ostrzega.
What the fuck? Przez Queena mi się Co, powinienem ich wszystkich zostawić Triss? <laughs> Jezus Maria, Wiedźmin w moim wykonaniu to będzie beka śmiechu.
Ciekawe co.
I na.
Ta.
Chyba. Medalion.
Utopcy?
Dobra, dobrze poszło.
Starzy znajomi.
Tym razem.
Łezka się wokół kręci, co?
Poszukajmy śladów Keirana i wynośmy się stąd.
O, jest tutaj.
Poczekaj chwilę.
Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań.
No i nice.
On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera.
No i spoko.
Ile czasu mu zostało?
Kilka lat, może kilkanaście.
Chyba żartujesz.
<laughs>
Co mu jest? Każda informacja może się przydać.
Dobre pytanie.
Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji.
A skąd wniosek?
Komórki z wydzieliny, którą badałam, powstaje...
Bieda.
Chcesz
Okej.
Jasne.
Zmiany, które zaszły w twoim organizmie, wymagają tysięcy lat przystosowań. Przystosowania są wynikiem błędów w genach, czyli jeśli mutacje dokonują się na przestrzeni wielu lat, dumnie mówimy o doborze naturalnym i ewolucji. Jeśli
Fascynujące. Co jeszcze?
Jest jadowity.
Jakiś antidotum?
Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować.
Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać. Bez ochrony eliksiru.
Pójdę porozmawiać z Cedriciem. Proszę, oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi...
Mhm.
No i najsik. Jej, mamy stateczek. Raport kapitana, dziennik kapitański. Dobra, no nie wygląda to najgorzej.
No tak, no nie przejdę przez rzekę, bo jakby to by mogło mi pomóc w jakikolwiek sposób, co nie? No dobra. Lecimy dalej. To ja znalazłem. Nie no, poszukam po drodze, ale... Momencik. Sorry, studia. Tutaj w sumie by mogło być.
Serio nie jestem w stanie tędy zejść. Szkoda. Ale wiecie co, zakończymy w tym momencie odcinek. Wiem, że bardzo dużo zrobiliśmy, ale zawsze więcej niż nic. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć i czołem. Hej!